Pięćdziesiąt osiem wydarzeń. Koncerty, warsztaty i zajęcia w wielu językach obcych w różnych miejscach Wrocławia. Europejski Dzień Języków.
We Wrocławiu świętujemy po raz czwarty w tym roku i jest to już w tym momencie nie tylko dzień, ale dni języków, ponieważ w tym roku zaczynamy dwudziestego czwartego września, skończymy dopiero trzydziestego września. Prezentujemy ponad dziesięć różnych języków, więc jest w czym wybierać. dwudziestego czwartego września odbędzie się debata poświęcona językowi Braille'a i audiodeskrypcji. dwudziestego szóstego września zapraszamy do Domu Europy na spotkanie z cyklu z widokiem na Europę, tym razem z widokiem na Czechy, spotkanie z Mariuszem Szczygłem.
dwudziestego dziewiątego września Mediateka zaprasza do kawiarenki językowej na wielojęzyczne rozmowy z native speakerami.
Na wszystkie te wydarzenia jest wstęp wolny. Niektóre wymagają jednakoż wcześniejszego zgłoszenia, ponieważ mamy ograniczoną liczbę miejsc.
Szczegółowy program Europejskiego Dnia Języków dostępny na stronie w w w kropka e d j wroclaw kropka p l.